Dobra, kurwa, koniec. No ale kurwo stara jebana. Nie mogę uciec, no nie mogę się ruszyć, kurwa! No nie, no. Ja pierdolę, opętało mnie.
Wow!
No koń. I nie mogę nic z nim zrobić. Przepraszam! Nie, ja nic nie zrobiłam! <laughs> Przepraszam!
Zostawić jakieś pieniądze, więc chciałbym sobie kupić jakiś item, a dokładnie jakiegoś shoulder baga w jakichś takich droższych sklepach jak Louis, Fendi, Gucci, Prada czy Dior, cokolwiek.
Ja pierdolę, Michael, nie przesadzasz?
Właśnie jest takie centrum handlowe, w którym to jest wszystko w jednym, w jednym miejscu.
Louis, Gucci, Fendi?
Więc będę chciał odwiedzić ten sklep. No i co? Powoli możemy się tam wybierać. Louis to znowu.
Czemu on myje ręce bez mydła? No właśnie nie wiem.
Ale to co, do Fendi idziemy czy do Louis najpierw?
Cały czas mył ręce bez mydła na początku.
Chodź do Fendi.
W kształcie kutasa zmazywałem tablicę i zostawiałem. Ale, a wy co? Dalej kurwa jak debile jebane. Kiedyś takie spodnie się nosiło, tak? Ty i tak pewnie sam nie masz lepszych. A tu mój jeden z ulubionych moich kolegów z klasy, zamknięty kurwa w szufladzie.
Uuu, ale bym zrobił tak.
Puść mnie, kurwa!
No i
Dobra, idziemy.
Siema!
Kurwa! Ja
Poszedł stąd, kurwa!
Co zrobiliśmy w życiu?
No! Ej, tak muszę takiego butu robić! On teraz nie wysiądzie!
Ja cię dupia!
Ja nawet nie siada, bo kurwa psychy to już nawet nie ma. Naprawdę. Psychy to już kurwa nie ma. Tak jak zaraz nie będzie połowy mojego sprzętu komputerowego, który wypierdolę przez okno.
Jeszcze Michaśka.
To idziemy robić, chodź, chodź.
No właśnie, idziemy robić.
Bo herbatki to ja się chętnie.
Dzięki.
Tylko spada i tu się stopuje chyba, tak? A, no. Ale na pewno kiedyś przyjdzie taki dzień dla tej kolejki, że ona się spierdoli i ci ludzie w tym wagonie polecą te trzysta pięćdziesiąt metrów w dół.
Serio, ale strasznie wieje, teraz się nie dziwię, że było naprawdę mega, mega, mega tam wiało.
Na pewno kiedyś przyjdzie taki dzień.
Jest gdzieś w wozie twój samochód. Łowię go! Obiecuję! Hops!
Co? Jak ta gra działa?
Przecież tam jest podpisane ta M K, baranie! Kurwa!
To czemu jest napisane podpisz Giverę w dokumencie?
Matko bosko, nie ujadę, bo kurwa... Miałeś ją podpisać i skoro ją podpisałeś, to kurwa...
Nie, ci pizdę łysy.
No, nie denerwuj mnie, bo cię kurwa ukrócę zaraz tym tkaczy łeb.
Pisać.
E. Poddajemy się.
Kto to gada?
Poddajemy.
A, tam z mostu, z mostu tam macha chłopa. Za idiota jebany.
On ma klamkę i chce, żeśmy się poddali.
On ma klamkę.
Poddajemy się.
Twoją matkę zaraz poddam tu. Idź, gościu, gdzie indziej machać tą klamką, dzieciaku.
się.
To jak on krzyczy i szepta jednocześnie, jak to jest możliwe? Poddajemy się.
Poddajemy się.
Poddajemy się.
Strzelcie go, strzelcie go.
Ty kasztanie na moście, poddajemy, się.
Poddajemy się, poddajemy, tak.
Ale musisz krzyknąć, krzyknąć, emocji więcej musisz.
Poddasz się czy nie?
Nie.
Ale, a pan jak pies słucha, ty. No może się poddam. Ale go sprowokowałem, ty, co za pizda. Ała, nie moje oko.
Dobra, starczy, starczy, tylko tamten spanikował.
Taki debil, no. To idziemy grać w Call of Duty tam.
Tak, chodź w Call of Duty, bo oni dalej tutaj nie umią grać.
Od początku? Dobra, od początku, jeszcze raz. Reset kawału robimy. Przychodzi facet do lekarza, bo ja się mylę zawsze w tym jednym momencie. I on mówi, dzień dobry. A ten pacjent mu odpowiada, dobry. Ten lekarz mówi, to panu dolega. Pacjent mówi, swędzi mnie. Lekarz się pyta, to pana swędzi. Pacjent mówi, a chuj cię to, spierdalaj. Lekarz taki przestraszony, ale jestem lekarzem, chcę panu pomóc. A ten chłop mówi, spierdalaj.
What the fuck?
Fucking into
<laughs>
Pitas.
Powalony.
Gdzie drugi?
Spadł?
Lewa jeszcze.
Zabijesz go?
Po kawie. Jeszcze jeden. Gdzieś zostaje. Dwóch jest,
Powalony kolejny. Podnieście się?
Strzelają do mnie! Mogę się podnieść.
Ko- kolejny leży. Leży, wszyscy leżą.
To robimy teraz najpotężniejszą melę na disa, kurwę jebaną. W takim razie. Pierdolę, jaka mela. Czajcie, przykleił do buta taśmą telefon. Włączył, kurwa, włączył samowyzwalacz tutaj, czy tam nagrywanie filmu. Wszedł tak yy, tą nogą, wszedł tak tą nogą pod jej kiecę, ona gdzieś tutaj miała kiecę, nie? Tam stała przy biurku. Coś tam się jej pytał po lekcji tak obok niej i strzelił normalnie fotę. I normalnie gołe poślady jej widać. Normalnie gołe poślady jej, kurwa, widać. Po prostu bardzo fajna akcja. My wtedy takie małolaty, piętnastoletnie, ze stulejką, to wiecie, byliśmy podnieceni.
To na tyle. Auf Wiedersehen, hey. Auf Wiedersehen, hey. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen.